Doberek, witam w kolejnym odcinku z gry Oxygen Not Included, a dokładnie takim krótszym odcineczku. O. <laughs> Ta, to jest wulkan, na którym robię głównie shortsy i różne eksperymenty. E, Zazwyczaj to wszystko walam, chociaż wiecie co, chyba, chyba przestanę walać wszystkie rzeczy i po prostu zrobię sobie tak. Tutaj mamy sandboxa, jest, jest taka maszynka reveal. I zrobię sobie coś takiego i, tutaj będę, i, i wywalę to wszystko. To jest też ciekawe, żeby sobie spojrzeć i zobaczyć, jak faktycznie wygląda cały ten świat, nie? E, Także tutaj może sobie... To bardzo fajnie wygląda. Mus- Musicie przyznać, że e, bardzo ciekawie wyglądają te biomy, które się tutaj znajdują. W każdym bądź razie dzisiaj e, będziemy sobie obliczać, że postanowiłem, że zrobię szybki odcinek, e, w którym obliczymy, jak się ma między innymi stosunek em, tej maszynki, elektrolizera, produkcji wodoru dokładniej, do prądu, jaki można za pomocą tego e, wyprodukować i czy to się może utrzymać. Także zróbmy sobie tutaj coś takiego. Ta, to, <laughs> widzicie, smutni są nasi koloniści tutaj, ale to głównie dlatego, że no nie mają nic do roboty. E, więc tak, postawmy sobie elektrolizer mm, i tak, on produkuje osiemset osiemdziesiąt gram tlenu oraz sto dwanaście gram tlenu na sekundę. E, więc teraz w takim razie zobaczmy, jeśli chodzi o to, mm, o generator na wodór. E, to potrzebuje, e, zobaczmy, ile to potrzebuje wodoru. E, wiecie, to jest też taka trochę ciekawa rzecz, że nie wiadomo do końca, ile to potrzebuje wodoru. E, więc zobaczmy. E, mm, spróbujmy sobie tutaj postawić w takim razie, zamordujemy naszych kolonistów w tym momencie. E, I albo sobie możemy też sprinkler po prostu zrobić i tutaj wsadzić e, wodór. Jest, dobra, dużo. E, I zobaczmy, ile to będzie zużywać wodoru na sekundę w takim razie. E, postawmy tutaj coś takiego. Od razu też tutaj sobie zapiszmy, czyli tak, e, elektrolizer e, to jest sto dwanaście gram e, H, H na sekundę. Mm, dobra. E, czyli mamy teraz tak. Tutaj podłączmy to. Jak to będzie wyglądać, jeśli o to chodzi. Tutaj mam pięćset gram wodoru. E, I tak, i to bierze w tym momencie ile? siedemset, dziewięćset. No to jest też ważne, żeby widzieć, ile to jest. Czyli to bierze sto gram na sekundę. Ok, generator na wodór bierze w takim razie sto gram na sekundę. E, więc postawmy sobie przykładny taki, taki generator bez, be, który bez, bez tych piped, piped output. Tak wygląda przykładowy, przykładowa maszynka do tworzenia tlenu. E, I tak, dwa razy, czyli tak, e, mam, napiszmy sobie to jeszcze. E, I to jest osiemset watów.
W takim razie osiemset watów. No, e, teraz tak. Zobaczmy jeszcze. Mm, mhm, czyli dwa razy elektrolizer. Czyli mamy w takim wypadku dwieście dwadzieścia cztery gramy H na sekundę. H, czyli skrót od hydrogen, hydrogen, czyli wodór. I dobra, w takim razie będzie to w stanie zasilić dwa razy H generator na wodór, co będzie nam dawało tysiąc sześćset watów. I oczywiście biorąc pod uwagę, że będzie to działać cały czas. Wiecie co, w sumie to, to jest tak trochę źle, bo to powinno być tak zrobione. Także teraz to będzie działać poprawnie. Tak więc zobaczmy, mamy tutaj tysiąc sześćset watów na sekundę. Mm. Czyli tak, potrzebujemy, żeby to utrzymać, potrzebujemy dwa razy sto dwadzieścia plus cztery razy dwieście czterdzieści. Dobra, czyli to będzie, zobaczmy, dwieście czterdzieści razy pięć to będzie tysiąc, um, tysiąc dwieście. Ok, więc wpiszmy tutaj tysiąc dwieście. Dobrze liczę? Tak, tak, dobrze liczę. I teraz tak, mamy tysiąc dwieście watów, czyli technicznie rzecz biorąc, nawet przy takim systemie będziemy produkować za pomocą tego wodoru tysiąc, nie, trzy, dwie, czterysta watów nadwyżki, plus jeszcze bierzemy pod uwagę, że mamy dwadzieścia cztery gramy nadwyżki. I te nadwyżki, to nadwyżkę możemy chociażby użyć do wypełnienia takich rzeczy jak właśnie pomieszczenia bodaj na przykład z właśnie wodorem, na przykład jeśli chodzi, na przykład jeśli chcemy sobie zwiększyć, zwiększyć przepustowość w jakimś pomieszczeniu, to możemy sobie go wykorzystać tam poprzez na przykład zmagazynowanie go w zbiorniku, a później przetransportowanie. Czyli wygląda na to, że to technicznie rzecz biorąc jest to cały czas wystarczalne. Aczkolwiek teraz jeszcze dodajmy do tego pompę cieczy. Czyli tak, mamy, do, mamy tutaj pompę cieczy.
I do tego jeszcze, a jedno, gdzie to jest? Eee, separator cieczowy, zależnie, czy jesteśmy pewni, że zbiornik, z którego będziemy pobierać tę wodę, zawsze będzie miał wodę czystą. Ewentualnie jeszcze musimy doliczyć do tego albo odcedzacz do wody, albo odsalacz. E, czyli zobaczmy. Ewentualnie... No czekajcie, musimy tutaj to rozszerzyć. W takim razie. E, czyli tak, odsalacz. I przetestujmy wszystkie warianty. Na początek przetestujmy wariant, czyli plus dwieście czterdzieści, e, plus sto dwadzieścia, plus sto dwadzieścia ponownie. E, bierzemy tutaj pod uwagę wariant, w którym pobieramy chłodną breję, chłodną, chłodną, e, brudną wodę mm, i musimy ją oczywiście odseparować, prawda? E, czyli w tym wypadku wychodzi nam tutaj tysiąc dwieście, tysiąc czterysta czterdzieści, e, tysiąc sześćset osiemdziesiąt. I tutaj już nam w takim razie energii nie starcza, mamy niedobór, e, mamy niedobór watów, czyli, e, w przypadku takim będziemy mieli niedobór tysiąc osiemset watów. E, natomiast przetestujmy sobie jeszcze tutaj wariant tysiąc dwieście ponownie, e, plus dwieście czterdzieści, e, plus odsalacz do wody czterysta osiemdziesiąt. Um, technicznie rzecz biorąc mogliśmy tutaj też odjąć. Wiecie co, ja to odejmę, bo to tak trochę nie fair, e, że to jest. Także okej. I teraz tutaj mamy w takim razie nie tysiąc sześćset osiemdziesiąt, tylko tysiąc pięćset sześćdziesiąt. Mm, dobra. Czyli w takim razie już, je, już nie będzie niedoboru, jest nadwyżka. E, nadwyżka czterdzieści watów. E, dobra, jest to już napisane waty. E, I w tym wypadku będziemy mieli sześćset, siedemset dwadzieścia. Ok, równa się siedemset dwadzieścia plus dwieście to jest tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Widzicie, to już jest bardzo, bardzo wysoka cena. E, czyli mamy niedobór, e, niedobór o ile? O sto dwadzieścia watów. Czyli widzicie, jednak nie jest to w stanie aż tak siebie utrzymać, bo bo no dobra, tutaj mamy niby nadwyżkę czterdzieści watów, ale ile to jest? A tutaj niedobór sto dwadzieścia watów, no to też nie jest jakaś duża ilość ostatecznie. A jeśli doliczymy do tego jeszcze ten separator wody, ale Ja go myślę tutaj nie będę zaliczać w tym wypadku, dlatego że zakładamy, że korzystamy z gejzera, nie? Znajdę tutaj pan zaraz jakiś gejzer. Zakładamy, że korzystamy na przykład z takiego gejzera zimnej pary wodnej. E, to nie musi być tej, ten gejzer, ale może, na przykład może być też cool slush gejzer, który, e, który wywala chłodną, e, chłodną zanieczyszczoną wodę. Aczkolwiek e, tutaj nie ma szans, żeby jakakolwiek inna woda bez naszej ingerencji się dostała, więc według mnie em, nie ma co zaliczyć tego separat-, separatora, ale to się zrobiło. Nie ma co właśnie go tutaj zaliczyć, bo nie robi to większego sensu. Tak więc jest to w stanie się mniej więcej utrzymać, jak widzicie. E, nawet może wyprodukować nadwyżkę przy takim systemie. I to jest system, który najczęściej jest używany właśnie do produkcji tlenu oraz wodoru. Oczywiście bez tego pipe output, bo jak mamy pipe output, output to odliczamy tyle aż watów, nie? cztery razy dwieście czterdzieści. E, więc to jest ilość naprawdę duża. E, więc widzicie, widzicie, to jest się w stanie, jak widać, całkiem nieźle utrzymać. E, też kolejną taką rzeczą może być między innymi, e, postawmy sobie tutaj, o, i postawimy sobie, żeby ładnie wyglądało, drabinę plastikową. Tak wiecie, żeby stwarzać pozory. E, w narzędziach nie, w refinement, e, mamy tutaj coś takiego, je-, o właśnie, tę rafinerię ropy. I teraz tak, e, ta rafineria ropy s-, produkuje dziewięćdziesiąt gram, e, metanu na sekundę. E, I zobaczmy. Em, generator na gaz naturalny produkuje osiemset watów. Czyli stwórzmy sobie tutaj osobną zakładkę w takim razie. Em, gaz ziemny, bo, czekajcie, nie. Rafineria. Mm, i to było dziewięćdziesiąt gram, e, M na sekundę sobie zaznaczę. E, tak, to jest dziewięćdziesiąt, nie? Tak, to jest dziewięćdziesiąt. E, czyli mam dziewięćdziesiąt gram na sekundę, tutaj też nie, tak, tutaj też widzę, nie pokazuje, ile to jest potrzebne. W takim razie robimy stary trik i zobaczmy, to się zapełni i będziemy też już wiedzieć, e, jak to wygląda, jeśli chodzi o tego produkcję, więc niech się zapełni i wtedy zobaczymy. Dobra, o, no cholera, oczywiście się musiało tutaj jakieś bubu zrobić. Em, dobra, walamy to, lecisz. E, I tutaj zobaczmy, a bo to nie jest podłączone, nie? Tak, to nie jest podłączone. Mm, więc stawiamy tak i w tym momencie ja tego leci? E, coś mi się tutaj nie pod-, a, bo to tlen, kurde, pompuje znowu. Znowu wypompowało tlen, naprawdę? E, czekajcie, ja to jeszcze dos-, dosypię trochę. O właśnie, bo wiecie, tutaj się problem z tym robi. E, size dziesięć. O, biorę size dziesięć i teraz już nie powinno być z tym problemu. O kurde, aż się tam <laughs> zlało coś z tego, co widzę. Dobra, trzeba to wywalić jeszcze. I teraz, czy się teraz zapełni?
I to bierze osiemdziesiąt, dobrze widzę? Zobaczmy. trzysta, pięćset sześćdziesiąt, trzysta dziewięćdziesiąt, trzysta dziewięćdziesiąt, te, czyli to jest dziewięćdziesiąt na sekundę. Dobra, dobra, czyli to jest również dziewięćdziesiąt na sekundę. E, czyli tak, mamy tutaj osiemset watów, wychodzi nam nadwyżka ile? E, nadwyżka, mm, nadwyżka o trzysta, e, o trzysta dwadzieścia, nie, nie sto dwadzieścia, trzysta dwadzieścia watów. Mm, I do tego oczywiście doliczamy minus, ile to było na, na takie, na takie cacko? E, dwieście czterdzieści minus dwieście czterdzieści. E, I tutaj w tym wypadku ponownie nie będę wliczać separatora cieczy, ponieważ jak mamy takie, o takie tutaj, to takie, o takie, e, to, to, o, to z tego nie mamy żadnych innych cieczy. Także to pompujemy samą ropę naftową, bo to żadnych innych cieczy z siebie nie wydobywa. Także tego ponownie nie, wydob-, nie, nie zaliczam, bo nie jest to aż tak potrzebne te separatory cieczy, e, jakby się mogło tutaj wydawać. Także nie zaliczamy tego. Po prostu tego nie zaliczamy w tym wypadku. Czyli wychodzi nam osiemdziesiąt watów nadniżki, nadwyżki, e, z pracy tej rafinerii do ropy. I oczywiście do tego mamy z tego ropę, którą możemy przerabiać też na prąd. Ale już tego, ale już tego nie będziemy, nie będziemy brać tego pod uwagę. Mamy tutaj tak samo, mm, syntezator nawozu, więc ja go też sobie tutaj postawmy i to jest dziesięć gram gazu ziemnego na sekundę. E, ile to bierze prądu? sto dwadzieścia watów. Dobrze, mm, czyli tak. Em, nawóz. E, nawóz. Mm, i to będzie sto dwadzieścia watów poboru prądu e, i dziesięć gram metanu na sekundę. E, czyli teraz tak, zróbmy sobie na szybko kalkulację, to produkuje osiemset, e, także dzielimy osiemset na dziewięć, e, osiemset podzielić na dziewięć, e, to będzie dziewięćdziesiąt, jeśli mi pamięć nie myli? Nie, to będzie e, w takim razie osiemdziesiąt osiem przecinek osiem, no to możemy zakro-, zaokrąglić do osiemdziesięciu dziewięciu, e, na osiemdziesięciu dziewięciu watów stałej produkcji, e, czyli wychodzi nam, że syntezator nawozu nie może się utrzymać, może się utrzymać częściowo, e, ponieważ dalej będziemy musieli zapewnić trzydzieści jeden watów, e, prądu, aby on mógł działać, e, ponieważ nie jest on się w stanie samemu utrzymać, bo to nie, on już nic innego tutaj nie daje. E, oczywiście tutaj rozmawiamy w tym momencie o materiałach, które można wykorzystać do produkcji prądu i gadamy tutaj o O, dobra, to nieważne. I gadamy tutaj o osobnych materiałach, czyli nie gadamy o czymś, co można później jeszcze przerobić na, em, na prąd, tak jak na przykład paliwo, e, bo paliwy my, paliwa między innymi używamy do czegoś innego, prawda? Między innymi właśnie do produkcji pro-, do produkcji paliwa, e, no nie paliwa, tylko plastiku, e, ale zresztą zaraz, zaraz też obliczymy, jak to, jak to jeszcze wygląda z paliwem, e, jeśli o to chodzi. E, ale na razie jeszcze nie to. Czyli to też jest się w stanie częściowo utrzymać. Tak samo zobaczmy sobie tutaj teraz na przykład destylator etanolu. Wiecie, lubię, lubię, lubię sobie robić, kręcić czasami takie odcinki właśnie, kie-, gdzie gadam po prostu, nie? Gadam o różnych rzeczach, robię obliczenia, bo tutaj też jest bardzo ważne, o, o, jeśli chodzi o obliczenia w tej grze. Em, czyli tak, to produkuje pięćset gram etanolu, e, czyli tak, destylarnia, e, destylarnia pięćset gram na sekundę, e, i dwieście czterdzieści watów potrzebuję. E, dobra. I teraz postawmy sobie te tutaj to cacko, Petroleum Generator. Mm, to z tego co pamiętam bierze dwa kilo e, na sekundę. Wydaje mi się, że to bierze dwa kilo na sekundę, aczkolwiek jeszcze, e, to sobie zobaczmy na szybko. Także postawmy sobie tutaj coś takiego, sprinkle, tylko wyszukam tutaj etanol, a nie paliwo, bo mam na, może się to też, e, różnić. Nie wiem, jak, jak ja, ja jakoś nie palę etanolem, e, w tej grze, nie jest to jakoś zbytnio opłacalne, ale dobra, mam tutaj etanol, jak widzicie. Ta maszyna, jak widzicie, produkuje dwa tysiące watów. E, I dobra, podłączmy w takim razie teraz tutaj to. Mm, siup. I zobaczmy. Ojej, oj, a dobra, to nie powinno być problemem. E, I jak to się... A tak, musimy to podłączyć do prądu jeszcze najpierw. Podłączone działa lepiej, prawda? <laughs> E, dobra. I ile to pali? To pali... O kurde, to dużo pali, to bardzo. E, tak, czyli to pali dwa kilo na sekundę. Dobra. E, des, e, czyli tak. Generator dwa kilo na sekundę. E, I on produkuje ile? On produkuje dwa kilowatowy. Tak, on produkuje dwa kilowatowy. E, dwa kilowatowy. E, czyli tak. E, to jest w stanie zapewnić paliwa e, jedna czwarta działania. E, czyli wychodzi na to, że może produkować pięćset watów przez cały czas, oczywiście z przerwami. E, czyli jest to się w stanie utrzymać w takim razie e, z, wygląda na to, dwustoma sześćdziesięcioma watami nadwyżki. Czyli jak widzicie, działa to bardzo, bardzo dobrze. E, jeśli o to chodzi, czyli destylarnia jest się w stanie utrzymać przez cały czas. Mm, to wiemy i to bardzo, to jest bardzo dobry znak też, nie? E, ale no To jest, to jest przemyślane po to, żeby używać to jako paliwa i jako, jako ewentualnie jako jakieś chłodziwo albo coś w tym stylu, nie? E, więc nic dziwnego, chociaż dalej to nie jest aż tak duży, aż tak duży output prądu, jeśli o to chodzi, e, bo na przykład obliczmy teraz taką rafinerię do ropy. E, to nam produkuje pięć kilo paliwa na sekundę, więc tak. Mm. Rafineria. I czyli tak, mamy pięć kilo na sekundę. Jak już ustaliliśmy, generator zżera dwa kilo na sekundę i produkuje z tego dwa kilo, dwa kilowatty. E, czyli tak, mamy w takim razie, jesteśmy w stanie w takim razie utrzymać dwa i pół generatora, no, jeśli to działa cały czas, a kolonista musi przy, musi przy tym być. Ale e, zaokrąglimy, że działa to przez cały czas. E, w takim razie jest to w stanie wyprodukować pięć kilowatów i to jest bardzo pokaźna liczba. E, odejmujemy od tego minus czterysta osiemdziesiąt e, watów i to no, i jeszcze minus w sumie, e, nie, nie, nie minus, tylko przepraszam, e, przepraszam, plus, e, gdzie to było? Rafineria plus, o gdzie to jest? Mm, plus osiemdziesiąt watów, z tego co dobrze widzę. E, ok, plus osiemdziesiąt watów. E, a tak, no dobra. E, plus osiemdziesiąt watów. E, tak, dobrze widzę. Gas generator. Tak, czyli to jest w stanie się utrzymać o osiemdziesiąt watów. Hmm. Tak, no tak, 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 dobra. E, bo jest nadwyżka trzysta dwadzieścia minus dwieście czterdzieści na pompę, czyli wychodzi plus osiemdziesiąt watów, czyli wychodzi na to, że jest w stanie ono wyprodukować cztery, cztery tysiące. Dobra, to, to zrobimy tak. cztery przecinek sześć kilowata. Czyli widzicie, jest to naprawdę pokaźna liczba, jeśli o to chodzi, bo oczywiście daliśmy jeszcze, jeszcze to, co produkuje, nie? Ten gaz ziemny, który jest tutaj produkowany w tym miejscu. Tylko tak, jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że żeby to mogło działać cały czas, muszą być trzy rezerwuary, bo um, tutaj jak weźmiemy, to produkuje trzy, jedną trzecią kilograma ropy naftowej na sekundę. No to jest troszeczkę leciutko poniżej, ale już tego nie bierzemy pod uwagę, bo to mniej więcej przez cały czas jest w stanie działać. E, czyli działa, czyli jak widzicie, dużo rzeczy jest naprawdę w stanie się tutaj utrzymać. Aczkolwiek mamy jeszcze tutaj takie zwierzątko jak Goosey Moo, e, czyli tak.
To produkuje dziesięć kilogramów na cykl gazu ziemnego. Mm, oczywiście ten gassimu, czyli gazowa krówka, <laughs> można by to tak przetłumaczyć, a bardziej gazowa mućka. O właśnie, coś w tym stylu. E, bo mm, to musiał być e, gazy cow, żeby to była gazowa, gazowa krówka. E, a tak to to będzie gazowa, gazowa mućka albo gazowa mu ewentualnie. E, czyli tak, dziesięć kilo na e, cykl. I tutaj sprawy się zaczynają komplikować. E, tutaj z tego co widzę, um, jeden cykl trwa sześćset sekund. Czyli tak, taka mućka jedna jest w stanie wyprodukować dziesięć kilo na cykl. Teraz tak. Mm, to, to potrzebuje dziewięćdziesiąt na sekundę. Czyli możemy sobie na szybko to obliczyć. Wychodzi nam w takim razie pięćdziesiąt cztery tysiące gram, czyli pięćdziesiąt cztery kilo. Czyli tak, gas generator, generator, to jest pięćdziesiąt cztery kilo na cykl. Czyli tak, to wychodzi pięć kropka cztery gasmu na, na cykl. No dobra, to w sumie gasmu, żeby utrzymać. Czyli widzicie, one wcale nie są takie efektywne, jak się wydaje. Co prawda one zjadają tylko to, o właśnie, tę trawę gazową, a ona potrzebuje bardzo niewiele. A widzicie, ciekły chlor pięćset, pięćset gram na cykl i tam, no i, no i to jest dosłownie wszystko, co, co, co potrzebuje, ale ona też rośnie dziko. A, także widzicie, no, jest z tego też, a z tego, z tego to, to tylko one jedzą, nie? E, także to rośnie dziko e, i, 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 po, i na przykład choć, choć, chociażby pipę mogą to zasadzić i wtedy mamy ten metan kompletnie za darmo, e, bo one nic innego nie jedzą, te, te gasmu, więc to jest też jakaś alternatywa dla, alternatywa dla zdobywania metanu, aczkolwiek e, wychodzi nam z tego osiemset watów. I teraz em, zakładając, że trzymamy je w atmosferze, która jest tylko i wyłącznie z metanu e, i że nie ma tam żadnego innego dopływu, to możemy zrobić minus dwieście czterdzieści na pompę, e, bo musimy jeszcze pompę zrobić, mm, czyli to nam wychodzi, e, to nam wychodzi w takim razie pięćset, e, pięćset sześćdziesiąt watów, e, lub jeszcze możemy e, zrobić w przypadku, jeśli, jeśli chcemy postawić separator, a tam już może być przydatny separator, e, będzie nam wtedy wychodzić czterysta, czterysta czterdzieści watów. E, I tutaj trzeba też wziąć pod uwagę, że może być więcej, czyli to jest jednorazowa, jednorazowy koszt tej pompy, nie? Czyli możemy sobie zrobić chociażby dziesięć takich gasmu, e, albo jedenaście, żeby zawsze było, żeby zawsze było utrzymanie. E, I wtedy, i wtedy to nie będzie się zwiększać, że będzie dwa razy czterysta czterdzieści, e, tylko będzie dwa razy osiemset minus, e, minus dwieście czterdzieści minus sto dwadzieścia, nie? I tak to będzie wyglądać. E, więc to jest też taka sprawa. No i oczywiście jest jeszcze dużo, ale to dużo więcej rzeczy, które, które mogą się same utrzymywać, de facto same się utrzymywać. E, także to jest też taka sprawa. E, aczkolwiek będziemy już powoli kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, ponieważ nie chcę go robić zbyt długiego. Obliczyliśmy sobie parę rzeczy, jeszcze Wam e, po raz ostatni tutaj pokażę, jak wyglądają moje obliczenia, także możecie sobie przepisać to gdzieś albo, albo jeszcze raz spojrzeć ewentualnie na to. E, także tak one wyglądają, ale dobra, zamykamy. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Że, no, że, że ten odcineczek Wam się spodobał. Jeśli tak, to byłbym bardzo miły, gdybyście zostawili łapeczkę w górę oraz jeśli podobają Wam się moje filmy, gdybyście zostawili subskrypcję, to też by było bardzo, bardzo super. Ale ja się będę z Wami żegnać. Życzę miłego dnia i pa pa.